Witam Was serdecznie, dzień doberek. Słuchajcie, ja jestem na warszawskim Żoliborzu, e, w okolicy placu Wilsona, w okolicy kościoła Świętego Kostki, w którym w osiemdziesiątym czwartym roku został pochowany przy kościele i tu się odbywały e, uroczystości pogrzebowe zamordowanego księdza e, Popiełuszki. E, listopad osiemdziesiąty czwarty, tak dokładnie. E, w pogrzebie brało udział, z tego co wyczytałam, ponad sześćset tysięcy osób. Także, także to tutaj i w okolicy właśnie tego kościoła. No właśnie, ten przepiękny mural. E, przepiękny mural, mm, który dla niektórych się mieszkańcom, mieszkańców tutaj Żoliborza nie podoba, że jest właśnie obok kościoła, bo niektórzy twierdzą, że wychodząc z metra, za moimi plecami z tyłu jest wyjście, stacja metra Plac Wilsona i niektórzy twierdzą, że jak wychodzą, to widzą faceta, który opiera się o kościół, tak z daleka to wygląda, że menel z petem stoi oparty o kościół. Takie, takie były pierwsze skojarzenia niektórych mieszkańców, w ogóle no, osób, które wychodziły z metra. To jest w ogóle zdjęcie e, na podstawie oryginalnego zdjęcia, ostatniego prawie zdjęcia, którego jeszcze, no powiedzmy, w jakimś tam stanie lepszym był, chociaż nie do końca. Marek Hłasko, to zdjęcie zostało wykonane w Niemczech w sześćdziesiątym ósmym roku. No już był w bardzo zaawansowanym alkoholizmie, ale Marek Hłasko jako polski poeta, pisarz, scenarzysta filmowy napisał w okresie powojennym no niesamowitą zostawił twórczość po sobie. Słuchajcie, ten mural to przedstawia coś takiego, jakby on stał na e, treści, na tytułach, można powiedzieć bardziej, e, swoich dzieł. I ja tutaj tylko, znaczy tylko, ja przede wszystkim, ja nie znam wszystkich dzieł, au-, autentycznie. Przyznam wam się szczerze, że z tych dzieł to tylko tak naprawdę, i może to być wstyd, co teraz powiem, ale zapoznałam się z Sowa, córka piekarza i Pętla. Przede wszystkim mm, I jakoś tak ta pętla, czarno-biały film z pięćdziesiątego siódmego roku, produkcja pięćdziesiątego ósmego była premiera. Jakoś ten film mi tak najbardziej do mnie akurat trafił. Dlaczego? Nie wiem, są pewne emocje, może k-, jakieś wątki, które gdzieś tam też dotykają jakichś tam moich przodków. Może dlatego tak mnie to troszeczkę tak dotknęło. E, trudny film, ciężki film, taki mocny film o młodym chłopaku, Kubie, alkoholiku. I teraz chcę tutaj powiedzieć, że Marek Hłasko miał drugie imię Kuba właśnie i był alkoholikiem. I film tak naprawdę był, i książka yy, o nim. E, Pętla to film, w którym w główną rolę wcielił się Gustaw Holoubek. I tak naprawdę był to jego takie cierpienie, roz-, rozterki, mętlik w głowie, burza w głowie. Nie wiedział, co zrobić ze swoim dalej życiem. Chciał oczywiście tam, narzeczona go mm, namawiała na odwyk, na leczenie. Już ma, miał pójść na ten odwyk, na leczenie. No ale niestety tam znajomi na podwórku wywołali go. Wyszedł na rozmowę i niestety to się skończyło znowu barem, alkoholem, bijatyką, milicją ówczesną, powrotem do domu, ponownym umówieniem się z narzeczoną, że może pójdą na odwyk. I niestety narzeczona go znalazła w bramie na pętli. To tak w skrócie takim telegraficznym. Film jest, słuchajcie, dostępny na YouTubie i polecam. Ja później pod-, podeślę tam linka, podkleję. Mm, robi wrażenie. Totalne, totalny inny, inny świat właśnie. Dużo refleksji. Marek Hłasko był rzeczywiście no, zbuntowanym takim gostkiem, który za wcześnie odszedł. Miał trzydzieści pięć lat, jak umarł w sześćdziesiątym dziewiątym roku w Niemczech. Przyczyny śmierci były badane, prawdopodobnie przedawkował leki nasenne. Dwa miesiące wcześniej zmarł jego przyjaciel, kompozytor e, Krzysztof Komeda. Nie mylcie z Krzysztofem Komendą, tylko Krzysztof Komeda, pianista i kompozytor jazzowy. I to prawdopodobnie takie były no, pogłoski, że Marek Hłasko Miał wyrzuty sumienia, czuł się winien za śmierć swojego przyjaciela. Młody kompozytor, który miał chyba sześćdziesiąt, nie, przepraszam, trzydzieści, zaraz wam powiem, trzydziesty pierwszy i sześćdziesiąty ósmy, trzydzieści siedem lat, tak, miał trzydzieści siedem lat, trzydzieści siedem czy trzydzieści osiem, no. Miał, także był naprawdę, trzydzieści osiem, przepraszam, trzydzieści osiem. E, Krzysztof Komeda mm, był akurat w Stanach Zjednoczonych, e, ponieważ był, współpracował wówczas z Romanem Polańskim, nagrywając e, piosen-, piosenkę, przepraszam, muzykę, muzykę do filmu Dziecko Rosemary, Rosmary, Rosmary chyba to się tak czyta. I Marek Hłasko i ten kompozytor byli przyjaciółmi, znajomymi, dobrymi. I w tym czasie również przebywał właśnie, kiedy były w Stanach, właśnie przebywał kompozytor Krzysztof Komeda. Przebywał Marek Hłasko, doszło do spotkania, uczcili e, muzykę właśnie do, do, do filmu Romana Polańskiego. Uczcili, potem po dobrym alkoholu poszli na spacer. Tam doszło prawdopodobnie do jakiejś tam spiny męskiej, przepychanek. Marek Hłasko prawdopodobnie niechcący popchnął e, przyjaciela, ten spadł ze skarpy prawie kilometrowej. No oczywiście Marek się wystraszył, jakby pomógł przyjacielowi się podnieść, doprowadził go do domu, ale po pewnym czasie Krzysztof Komeda, czyli właśnie ten słynny kompozytor, po dwóch miesiącach bodajże, albo wcześniej, już nie pamiętam, zaczęła go po prostu bardzo boleć głowa, no i stracił przytomność i okazało się, że miał krwiak w mózgu i niestety odszedł. I właśnie tak, tak przeżył śmierć swojego przyjaciela, bo czuł się winien za, za, za jego śmierć. No wiadomo, no, alkohol, który spożywał od lat Marek Hłasko, jego problemy z używkami, jego buntowniczy styl życia i poczucie winy doprowadziły właśnie, że dwa miesiące później po śmierci przyjaciela, prawdopodobnie z powodów przedawkowania leków, ale wcześniej tego samego dnia wieczorem, wieczorem pił alkohol z inną osobą, no już po prostu się nie obudził. Czy było to samobójstwo? Nie wiadomo. Czy było to zaplanowane? Nie wiadomo. Możemy mówić o przedawkowaniu, czy świadomym, celowym, czy nieświadomym, tego się nie dowiemy. Marek Hłasko miał żonę, z którą rozwiódł się w sześćdziesiątym pierwszym roku. Wziął ślub z niemiecką aktorką, po czym się rozwiódł. Nie było z tego małżeństwa dzieci. Marek Hłasko zmarł w sześćdziesiątym dziewiątym roku, miał trzydzieści pięć lat. Zostawił po sobie dużo właśnie twórczości i tutaj jego nogi właśnie na tym budynku, jego nogi dotykają tytułów swoich dzieł, które pozostawił nam potomnym. Pewnie zapytacie się, dlaczego tutaj, w tym miejscu, prawda? Mamy tak naprawdę zwykłe, no, budynki, nic właściwie tutaj takiego nieznaczącego. Wokół same tylko budynki, ale wiecie, właśnie chodziło o to, że po pierwsze Marek Hłasko był związany z Żoliborzem, z Marymontem. No jest w dwa tysiące dziewiątym chyba roku, albo nie, ale chyba tak, ustalona była ulica Marka Hłaski na Marymoncie przy ulicy Gdańskiej, Potockiej. To troszeczkę nie w tym kierunku, ale niedaleko jest jego ulica nadana, jego imieniem. Myślę, że po prostu y, twórcy mieli <clears throat> zamysł taki, żeby po prostu młode pokolenie mogło no, dotrzeć do, do tych tekstów, jego dzieł, filmów, arcydzieł różnych, co pozostawił po sobie. Bo faktycznie młode pokolenie jest, no, nie, nie powiem, że zaniedbane pod względem czytania literatury międzywojennej, powojennej, przepraszam, powojennej. Ale słuchajcie, tak jak i ja na przykład tutaj trafiłam, tak jak ja tutaj trafiłam właśnie, bo pan mi fajnie ustąpił, bo przychodził <laughs> tak samo jak ja. Tak jak ja tutaj trafiłam, ponieważ gdzieś rzuciło mi się w internecie o tym muralu w zimie, w zimie, parę miesięcy temu. Wczoraj czy przedwczoraj sobie trochę właśnie przejrzałam faktycznie, no było tutaj trochę niesmaku, mieszkańcy mieli niesmak właśnie ze względu na kościół.
A i jego Marka Hłaski uzależnienia alkoholowe, jego styl bycia buntowniczy, prawda, nie pasowało to niektórym mieszkańcom, ale jak widać, e, mam nadzieję, że na długo tu zostanie. Marek Hłasko wygląda tutaj, słuchajcie, jak realny. Ja go spróbuję tak jeszcze bardziej może przybliżyć, może mi się to uda. Spójrzcie, on wygląda jak, jak prawdziwy. No powiedzcie, że nie. Coś niesamowitego. Marek Hłasko. Marek Kuba Hłasko. Zbuntowniczy gostek, co? Ale za to zostawił mnóstwo dzieł po sobie. Polecam. Słuchajcie, to tyle. Nie będę więcej was dzisiaj zanudzać. Nie wiem. <coughs> Przepraszam, dzisiaj jest bardzo duża wilgotność w Warszawie. I to tyle z warszawskiego Żoliborza nadawała Monika Rak. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.